Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem Wam o naszych nowościach, czyli o latarkach czołowych. Jak sama nazwa wskazuje, latarki czołowe, czy po prostu czołówki, to latarki montowane bezpośrednio na czole lub na kasku. Dzięki takiej latarce optymalnie doświetlamy przedmioty czy miejsca, na które bezpośrednio patrzymy. Mamy również wolne ręce i możemy wygodnie pracować, co jest nieocenione podczas zmroku czy miejsc słabo doświetlonych. Pierwszy model to latarka L dziesięć dwanaście, która jako źródło światła posiada pasek C O B L E D o mocy trzystu lumenów oraz punktowe światło z diodą S M D L E D o mocy stu pięciu lumenów. Zasięg pracy dla tego modelu wynosi dwadzieścia metrów. Latarka może pracować w pięciu trybach pracy. Dwa tryby pracy są dla diody C O B, dwa dla diody S M D oraz piąty tryb uruchamia obydwa światła, które dają pulsacyjny strumień światła. Bardzo przydatna funkcja w tej latarce to czujnik ruchu. Dzięki tej funkcji możemy bardzo szybko włączać i wyłączać latarkę poprzez machnięcie ręką. Czołówka jest zasilana wbudowaną baterią trzy przecinek siedem wolta o pojemności osiemset miliamperogodzin, a ładowanie odbywa się za pomocą dołączonego przewodu U S B C. Następny model to L dziesięć trzynaście, który jako źródło światła wykorzystuje diodę C O B L E D o mocy stu pięćdziesięciu lumenów, a zasięg pracy wynosi sto metrów. Latarka pracuje w czterech trybach, gdzie emituje światło ciągłe, pulsacyjne, a także sygnał S O S. Ta czołówka ma wbudowaną baterię trzy przecinek siedem wolta o pojemności tysiąc dwieście miliamperogodzin i również jest ładowana poprzez przewód U S B C. Czas pracy wynosi od dwóch do pięciu godzin w zależności od wybranego trybu pracy. Trzeci model latarki czołowej w naszej ofercie to L dziesięć czternaście. Jest to latarka, która jest wyposażona w trzy diody o różnej barwie. Pierwsza z nich to dioda S M D o barwie białej, a druga to dioda S M D o barwie ciepłej. I trzecia dioda S M D, ale już o barwie czerwonej. Moc strumienia świetlnego wynosi sześćset pięćdziesiąt lumenów, a zasięg tej latarki to sto metrów. Latarka ma siedem trybów pracy. Trzy tryby dla diody białej i po dwa tryby dla diody o barwie ciepłej i czerwonej. Ładowanie baterii o pojemności tysiąc osiemset miliamperogodzin odbywa się za pomocą dołączonego do zestawu przewodu U S B C. Czas pracy w zależności od trybu pracy wynosi od dwóch do pięciu godzin. Ostatni model, o którym opowiem, to latarka L dziesięć piętnaście. Jest to czołówka, która jest wyposażona w dwa rodzaje diod. Jedna to dioda marki Osram, a druga dioda to C O B L E D. Latarka ma moc pięciuset lumenów, a zasięg pracy wynosi pięćdziesiąt pięć metrów. Jeśli chodzi o czas pracy, to latarka L dziesięć pięćdziesiąt jeden może pracować w czterech trybach pracy, gdzie czas świecenia wynosi w zależności od wybranej opcji jeden, dwa, cztery lub nawet dziesięć godzin. Tutaj także mamy czujnik ruchu, a więc znowu możemy bardzo szybko włączać i wyłączać latarkę poprzez machnięcie ręką. Ta latarka może być zasilana z wbudowanej baterii trzy przecinek siedem wolta o pojemności tysiąca miliamperogodzin lub z baterii trzy razy A A A. Do tego mamy też wskaźnik rozładowania baterii, a czas ładowania wynosi około dwóch i pół godziny.
Anything you want. Tell everyone you can have anything you want.